Zapraszam do oglądania. Dzisiaj robimy pajączka z włóczki. Witajcie! Dzisiaj w wiosennym cyklu plastycznym zaprezentuję Wam, jak zrobić pajączka z włóczki. Będą nam potrzebne włóczka w kolorze czarnym, może być też w kolorze szarym, druciki kreatywne obojętnie jakich kolorów, nożyczki, oczka. Będą przydatne też może pomponiki, jak ktoś nie ma oczek, można zrobić jako oczka. Wycięte kółeczko z tekturki lub innego kartonu, klej na gorąco i ja sobie przygotowałem jeszcze taki projekt. Pamiętajcie też, żeby kleju na gorąco używać z osobą dorosłą, aby się nie popalić. Zaczynamy od nawijania na naszą tekturkę wyciętą włóczki. Odcinamy sobie jakiś kawałek włóczki, taki lepiej jak dłuższy, i zaczynamy powoli nawijać. Już nam się tyle udało nawinąć. Odcinam następny kawałek włóczki. Jak się kończy końcóweczka, to dokładamy kawałki sznurka na to, żeby zrobić dużo też warstw. To może być trochę męczące, ale to wyzwanie dla odważnych i tych, co mają czas.
Ostatni koniec włóczki. Tutaj bierzemy za jedną tutaj pętelkę, czyli tutaj to, co nawinęliśmy, i po prostu zaplatamy to, o, żeby po prostu za to. O. I możemy jeszcze raz. O. Mamy już tutaj zrobione. Najważniejsze, aby to było mocno grube i żeby później było ładnie puszyste. Kolejnym etapem będzie, aby tutaj przyciąć, wycinać o, sobie tą włóczkę, przecinać na górze, tak jak mamy te nasze boki, żeby takie wyszedł nam taki o, pomponik. Zobaczcie, jak już tutaj połowa nasza wygląda. Tniemy dalej tutaj, żeby nasz tutaj kartonik został na całym naszym kółeczku.
Teraz kawałeczek odcinamy, taki, aby na związanie, aby ten pomponik nasz się nie rozpadł. Dwa takie sznureczki robimy. Tutaj na górze sobie podpieramy. O. I wiążemy. I możemy sobie teraz odciąć. Teraz robimy to samo z drugą stroną. Powinien nam ten kawałeczek wystarczyć. Mamy już związane, więc teraz przecinamy nasz kartonik, tak aby nie uszkodzić naszej włóczki. I zdejmujemy. Nasz pomponik jest gotowy. Teraz bierzemy się za ozdoby. Bierzemy teraz druciki kreatywne. Otwieramy nasze pudełeczko. Wybieramy sobie jakiś kolorek. O. Patrzymy, który nam będzie pasować. Mi tutaj do mojego pajączka myślę, że będzie pasować taki jaskrawy, zielony. Z naszymi drucikami kreatywnymi robimy, bierzemy 3 i tutaj robimy o tutaj, o. I tutaj splączemy. O.
Tutaj teraz przyklejamy klejem na gorąco. Teraz, żeby tutaj nam się cały pajączek złączył z naszymi nóżkami, bierzemy klej na gorąco i kleimy. Szybko, żeby nam klej nie wysechł, przyklejamy i mamy nasze nóżki przyklejone. Teraz robimy nasze nóżki tak jak ma nasz, tak jak powinny mieć pajączki. Tak sobie tutaj zginamy. Druciki kreatywne. Teraz przyklejamy oczy. Uwaga, żeby się nie poparzyć. Bierzemy drugie oczko. Tak oto prezentuje się nasz pajączek. Zapraszam do zabawy. Lajkujcie, komentujcie i pozdrawiam. Do zobaczenia.